Dobra, ja tą gazetę za pazuchę będę łowił. Stój, Wikusia, stój.
Stój. Witek, stój.
Wikunia, jeszcze, jeszcze nie.
Stój. Stój.
Weź tam. Stój, Wikunia, stój, stój, bo wszystko tutaj pogubimy.
Stój.
A.
Jak?
Stój, Wikunia, stój.
No i co?
No i tak.
Taki dylemat?
No słuchaj, jak ona...
Patrzcie, ja ani kantara nie mam, ani cugli, nic.
Idzie? Idzie?
No, idziemy. Dobra, ja dalej nie.
Na pewno? No pa.
Mój koń to się zachowuje jak chce, wiesz?